Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani dzieci, młodzieży, dorośli, trochę opóźniam nagrywanie filmów, przepraszam Was bardzo serdecznie. No ale dzisiaj roraty szóste o świętym Franciszku. Ale zanim o nim powiem, chciałbym pokazać świętego Maksymiliana Kolbe. Jest takie miejsce, które lubię odwiedzać, to jest Niepokalanów. Tam jest właśnie klasztor Franciszkanów, w którym ojcie, który ojciec Maksymilian w ogóle założył. Parę razy już byłem w Niepokalanowie i mówię, bardzo tam lubię przybywać. Tam jest taka piękna też kaplica adoracji Pana Jezusa. Jak włączycie adoracja online Niepokalanów, to zobaczycie przepiękny widok Matki Bożej, która w swoim sercu trzyma Pana Jezusa jako hostię. I ludzie przez cały dzień i całą noc adorują Pana Jezusa. W takim malutkim Niepokalanowie przez cały dzień i całą noc, wyobraźcie sobie. Ale są takie miejsca, które wy lubicie też przyjeżdżać i to oczywiście wy wiecie, gdzie jest takie miejsce. Ktoś powie, o, dom mojej babci jest na przykład taki ulubiony, gdzie na wakacje lubię jeździć. Ktoś inny powie, a ja lubię jeździć na Jasną Górę. Ktoś inny powie, a ja na Jasną Górę idę pieszo na przykład. A ktoś inny powie, a dla mnie ulubiony jest, nie wiem, dom mojego wujka. No, są takie właśnie szczególne miejsca ulubione. Święty Carlo Acutis też miał takie ulubione miejsca. Nie wiem, czy wiecie, ale takim szczególnym miejscem był Asyż. Asyż to miasto we Włoszech i naprawdę tam Carlo lubił być najczęściej w czasie wakacji. Już jako małe dziecko powiedział: mamo, tato, ja chcę jechać do Asyżu. Nie tylko, żeby tam wypoczywać. I wyobraźcie sobie, że z czasem właśnie rodzice Carla kupili tam niewielki domek, żeby łatwiej im było organizować wyjazdy właśnie do Asyżu. Powtórzcie, Asyż, Asyż. Tak, miasto we Włoszech. Asyż to miasto, w którym został Carlo też pochowany. I zgodnie z własnym życzeniem na cmentarzu w Asyżu, ale po beatyfikacji, czyli kiedy ogłoszono go błogosławionym, przeniesiono jego ciało do kościoła Matki Bożej Większej, oczywiście w Asyżu. A ten kościół związany jest szczególnie ze świętym Franciszkiem. Na tym obrazku, który się wyświetla, widzicie, o, właśnie się nie wyświetla, haha, dlatego przełączę. O, teraz widzicie, na tym obrazku są razem.
Carlo Acutis w swojej niebieskiej koszulce i święty Franciszek, a ktoś powie, a dlaczego bez koszulki? Bo właśnie w kościele obnażenia świętego Franciszka, kiedy Franciszek zdjął z siebie wszystko i powiedział: tato, oddaję ci wszystko. Ja nie chcę być bogatym kupcem, nie chcę robić żadnej kariery, ja chcę swoje życie oddać Panu Bogu. I właśnie w tym kościele jest też pochowany święty Carlo Acutis. No i właśnie w Asyżu też się znajduje centrum Carlo Acutisa, które popularyzuje osobę świętego Karla i to, co on dokonał. Ale Asyż nie jest jakimś kurortem turystycznym. Tam nie ma piaszczystych plaż, gdzie ludzie przybywają, żeby się opalać, ani jakichś górskich tras pięknych, widokowych, czy nie ma tam jakichś innych atrakcji. Ludzie przyjeżdżają tam wypoczywać, ale w tym takim Bożym klimacie, skoro tam jest święty Franciszek, święty Carlo. Właśnie oni są tam czczeni. Święty Franciszek z Asyżu i święty Carlo. Co ich łączy? Święty Franciszek, tak jak mówiłem, nie chciał być bogaczem, nie chciał być bogaty. Bardzo kochał Pana Boga, kochał naturę, czyli stworzenia, zwierzęta, rośliny. Obaj, i Carlo, i Franciszek, żyli radośnie, promieniowali świętością w młodym wieku, więc tłumy przybywają do tego miejsca, żeby pomodlić się przy grobie świętego Franciszka i przy grobie świętego Carla Acutisa. Więc we Włoszech jest dużo sanktuariów, gdzie są pochowani święci. Na przykład, nie wiem, czy znacie takie miasto Sienna, gdzie jest pochowana święta Katarzyna. Mówimy święta Katarzyna ze Sieny. Albo Padwa to sanktuarium świętego Antoniego, święty Antoni z Padwy, albo mówimy święty Antoni Padewski. I jest też właśnie na południu Włoch miejsce związane z naszym świętym, o, o którym wspominamy szóstego grudnia, to jest miasto Bari, święty Mikołaj. Tam jest jego sanktuarium. No, czy byliście już w takich miejscach, do których ludzie lubią jeździć się modlić? O, ktoś powie, ja byłem w Grodowcu, w sanktuarium Matki Bożej, Jutrzenki Nadziei, bo tam jeździliśmy. Ktoś powie, no przecież niedaleko nas jest Rokitno z obrazem Matki Bożej Rokitniańskiej, cierpliwie słuchającej.
A ktoś powie, a ja byłem dalej, bo byłem w sanktuarium na przykład na Jasnej Górze. A ktoś inny, a ja byłem w Licheniu. A ktoś powie, a ja byłem w Wambierzycach. A ktoś inny powie, a ja byłem w Kalwarii Zebrzydowskiej. A inny powie, a byłem jeszcze dalej, bo w Kalwarii Wacławskiej. Jest tyle pięknych sanktuariów w Polsce, we Włoszech, w Portugalii, w Hiszpanii, na całym świecie. No właśnie, może warto zaplanować sobie, że kiedy będziecie we Włoszech w czasie wakacji, to warto właśnie pojechać do Asyżu, do grobu świętego Carla Acutisa, bo na końcu tej piosenki, modlitwy, którą widzimy, widzimy, jak Carlo leży tam, gdzie jest pochowany, właśnie w Asyżu. I może warto też tam pojechać, umocnić swoją wiarę. Więc znajdź Asyż, gdzie jest Asyż na mapie Włoch, wizerunek świętego Franciszka. Jeśli nie wiesz, kto to był, sprawdź dokładnie. No i pomyśl, że są właśnie takie miejsca, które świętemu Karlowi bardzo pomagały, jak on bardzo lubił jeździć do Asyżu. My też odkrywajmy takie święte miejsca, w których będzie nam łatwiej jakoś zbliżyć się do Pana Jezusa, do Matki Bożej. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. No to zaśpiewajmy piosenkę, pieśń, modlitwę, w której poprosimy świętego Karla, by się za nas modlił.